Witamy się, czy co?
Witajcie w kolejnym odcinku serii Mario Party. W tym odcinku spróbujemy zrobić Mystery Land. Nie, Blurza?
Dokładnie. No dokładnie. A czemu by nie? I to ma znak... Czekaj, sokoła, czy co to tam było? Ten cały misteria.
To były jakieś domki chyba.
To były runy.
A nie, czekaj, to był chyba znaczek tego ptaszka z religii judajskiej czy coś. Nie wiem, pogubiłem.
No to weźmiemy Luigiego, of course. <laughs> To zgrana akcja. To weźmiemy Luigiego.
Wezmę, nie wziąłem Luigiego z jednego ważnego powodu. Za to, co on powiedział, za to, co powiedział, jak wygraliśmy. I've got this!
Walce rano.
Po sprawdzeniu materiału dowiedziałem się, jak on to powiedział i to powiedział to tak babsko, że dziwię się.
Mhm.
Ale spokojnie, do następnego landu wróci. Gwarantuję to.
Co gwarantujesz?
Że w następnym landzie to będzie Luigi. Albo ty wybierasz, kto będzie następny.
No Boże. Wybory, wybory, wszędzie wybory. Ogólnie to ja ci powiem tak. Jest Marian, jest Donkey Kong, jest Peach, jest Luigi. Luigi będzie tępiony, Marian będzie wystawiany na pierwsze miejsce. Peach to Peach. I my jesteśmy małpą.
Brawo. I jeszcze tło zajebiste.
To co, mam czytać?
Czytaj ty.
Jesteśmy tutaj wszyscy. To jest kraina tajemnic.
Mysteryland.
No to tak. Tutaj są ukryte ścieżki dżungli, niezliczone mistyczne artefakty, Tower over these mysterious pathways? Co? A, że
Nie wiem, co to jest.
będziemy szli przez te mysterious,
Chyba ścieżki.
enigmatyczne drogi. Boże, polskich słów już nie znam, gadam po angielsku.
Nieważne.
Igor, przestań.
Jako archeologowie będziecie szukać artefaktów. Waszym celem tym razem.
<gasps> O nie! Żeby pokonać Bowsera Sphinxa, to jest bardzo logiczne. Legendarnego potwora, który posiada zagadki that possessed riddles to all travelers it meets. Jay, to jest zły angielski. Tu jest napisane, że posiada zagadki dla wszystkich podróżników, których spotka. Boże, to ja jestem idiotą.
Ktokolwiek pokona Bowsera, zdobędzie super gwiazdę Mysteryland. A teraz trzeba wybrać turę. Najbardziej gówniana rzecz na świecie.
Kłamstwo za... Dawaj.
Ale patrz na Luigiego, ile on ma.
O Boże, dawaj, 9 zdobędziesz. Ha! No, jestem wielkim i jestem, czekaj, jak to się nazywa? Jestem wróżbita Maciej.
Jasnowidzem.
Jestem wróżbita Maciej, cicho bądź.
A tak przy okazji fajne tło jest.
Mystery pozwala.
Katastrofa tu polewa chyba była tam.
<laughs> Po raz pierwszy jesteś pierwszy. Damn.
Wiesz co? Jeżeli tu mi pójdzie zadziwiająco dobrze jak na poprzednim landzie, to ja chyba wezmę harda.
Ty se jaja robisz.
Nie robię.
O Boże.
To będzie piękne.
Kłamstwo za kłamstwem, mój drogi. No nie, mały Bowser. Biegnij, biegnij, mały.
On tym razem robi sprinta. Najpierw było coś w łódce, później pierdy, a teraz sprinta robi.
No, jeszcze było coś pomiędzy, ale nieważne.
No już nie pamiętam co.
Uj, raz, dwa, trzy, cztery, jest monety dla nas. Zaraz, ja dobrze pamiętam, że on tutaj, jak tutaj się staje na znaku zapytania, to on się teleportuje?
Nie, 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 nie. On się teleportuje, jak się stoi na tym niebieskim okręgu kamiennym.
Na co on teraz zrobił?
What?
Mówię, on się teleportuje do kręgu, jak staje na znaku zapytania.
It's impossible!
Pamiętaj, to tylko chwila cierpienia. A potem będzie full swobody.
W sumie to racja. O Boże.
Co ja pierdolę? <laughs> Co ja pierdolę?
Boże, to będzie piękne.
To musisz nawalać te dwa guziki, które zastępują A i B.
Czyli XC.
Dasz znowu, że zakręcisz raz.
Coś zrobię! Nie wierzę, ja coś robię.
Szybciej, patrz, jak Marian ciśnie.
Ale ruszyło! To lata!
I to daleko poleci. Dawaj, dawaj Donkey Kong, jedziesz, ciśniesz, dopinguj swojemu graczowi.
Nie, bo wiem, że odpadnę. Zawsze pierwszy odpadam. Widzisz?
Jak to? Przecież kręciłeś równie szybko jak oni. I Luigi wygrał.
What? Nie no, będą jajca, jak on wygra w ogóle wszystko. To albo ja nie umiem grać Luigi, albo on ma passę.
Chwilę. Pamiętaj, to tylko chwila cierpienia. A potem będzie full swobody. A bardzo będzie bardziej dobrze. Czy twój Donkey Kong się zasłonił i odsłonił tylko oko? Dobra, raz, dwa, trzy.
10.
Ty jo. Zapłać piątkę, bo jesteś idiotą.
Nie?
Co tam? A, że masz 10 coin.
Jeżeli rzucisz 10 monet, polecisz gdzieś czy... Fuck!
Gdzieś tam nie gdzie.
To są jakieś jajca! Ja nie mogę wyruszyć, poważnie.
Czy ja mam rozumieć, że ty albo musisz na znaku zapytania stanąć, albo coś?
Chyba tak.
Głupi Marian, idź do Bowsera. Proszę.
Krok w krok. To nie?
Mhm. Shelly the Killer. Bombs away.
O nie. Chodzi o tą grę, w której trzeba unikać tych kroków. Jej! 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 Jej!
<laughs> Tak, od razu, fusro na dół. O nie, to statek Bowsera. Bądź mistrzem, wierzę w ciebie. Skakaj na nich.
Jedyną taktyką, żeby tu wygrać, to skakanie na wszystko.
Skakaj na Luigiego, bo teraz on jest mistrzem.
Pamiętaj, to chwila.
He is some kind of racist. Yes. You are. I have no brother, Luigi.
O kur! O kur! Nie! What?
Wszyscy wygrali.
Wszyscy wygrali, <laughs> co to ma być?
Ale to jest chamskie, to jest rasistowskie. Wszyscy, każdy wygrał, a ich imiona zostały wypisane w pełni, a twoje to tylko deka.
Żart.
No i kurwa znowu 10. A co to jest?
Slow cars. Co, płacisz komu, płacisz piątkę i ktoś zostaje przeklęty slowem. Nie. Nara.
Dlaczego mi wychodzi teraz dziesiątka? Jeżeli trzeci raz mi wyrzuci dziesiątka, to ja coś sprawdzę. Może się coś popieprzyło w tej grze.
Dostałeś dychę. Dostałeś dychę. Dostałeś dychę. 3. Mushroom. Aha, buy an item.
Nothing.
Back. Nothing. Wiesz co, mi się wydaje, że jednak teraz Luigi został wzięty pod uwagę, jak przestać nim grać.
Tak. To jest po prostu takie rasistowskie.
Szczerze mówiąc, to on zdobył gwiazdkę nawet jej nie kupując.
Właśnie. Dlatego to jest takie głupio.
Teleportował?
Nie wiem. Po prostu ja chcę teraz płakać.
To płacz. Nikomu nie powiem.
Tak, zobaczy też 10 osób.
Cię, po czym powiedział for player game. Toad in a box. Naprawdę ten grzybek...
I am a bat in the bat.
Czemu ten grzybek jest Toad? Tutaj, jak dobrze pamiętam, musisz Toada kliknąć, tak?
Tak.
Jej. <laughs> Luigi dostał w ryj. A nie, to Bowser! Jeja! Peach to wygra. Stop. No nie, Peach to wygra. Ja to widzę, że Peach już to wygrywa. Już. No skacz, Donkey Kong. Nie tak. Ma być Toad. No czemu to samo? Poczekaj chwilę i skocz. No.
To był rzut szczęścia.
I teraz dosłownie kto teraz trafi Toada?
Jak?
Jest! Wygrałeś! Wygrałeś! Wygrałeś!
<laughs> O Jezu! Wiesz co? Jak tak spojrzałem kątem oka na Luigi'ego, to ja chyba zobaczyłem twarz trolla.
Co? <laughs>
Widać czemu.
Wow. Masz największą ilość monet, ale nie masz gwiazdki, więc jesteś nobem.
Yes!
Dupa.
Jo. Walony.
Dwie gwiazdki. Jaki?
Let me show your next star. Pewnie będzie zawsze daleko, prawda? No, oczywiście.
A żeby się wydostać, to trzeba chyba przejść przez te znaki zapytania. Albo zrobić pełne kółko. Nie wiem, jeszcze nie jestem na
O bo... To ty się módl, żebyś znakiem zapytania tam trafił. O, hi Donkey Kong, hi Luigi, go fuck yourself.
to. A, czyli trzeba znak zapytania.
Hit the dice. 8 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O. Teraz będzie 4, 3, 2, 1. <gasps> O nie, to tu, on będzie. O, nie będzie. No.
Jest! Jak się cieszę, że on okrada własnego brata.
Ale przecież. I have no brother, Luigi.
Nobody cares. Nobody cares.
Nie masz monet, Luigi. Woohoo! Ej, to kosztuje piątaka, zarobił 9 monet. No dobra. To jest fajne.
Lap, lap. Tralalal. Trollol. Trollolol.
<laughs> Jest biedny. On jak to wygra, to masz najgorzej, wiesz o tym. No.
Wiem, bo będę musiał zaczynać od początku. Chyba. Nie wiem, nie znam. O Boże, pamiętam.
To chyba.
Kradniemy grzyb.
Mhm. Grabuj grzyby. Dobrze, to może powiemy o jakimś temacie. Na przykład o przyszłości.
Jej, mam grzyba!
Ja bym złotego wziął.
Fuu.
Musisz. No, Mario zdobył złotego.
Patrz, jakie wyczucie. Trzy grzybki. Najgorzej ze wszystkich. Mam pytanie. Czy ten dźwig przypadkiem teraz nie pokazał paketa?
Możliwe.
Znaczy, w sumie bym wiedział, gdyby była ręka.
Wiesz, co ja ci powiem?
Co?
Na temat przyszłości kanału.
O.
Będę musiał się do niego wdrążyć.
To mów.
No, to jest chyba logiczne, że jak będę musiał się do niego włączyć, to chyba
A.
będzie to oznaczało, że będę swoje gry pokazywał. Nie będzie na tym kanale tylko gry typu Mario Party lub na przykład Sonic Shuffle, którego jeszcze nie było.
O Boże, błagam, nie.
Skąd ja wiedziałem, że to się tak stanie? Ej, ale Sonic Shuffle to niestety nie będzie działał, bo się coś zjebało i nie może mi odpalić.
No to...
Więc ja spróbuję zdobyć go na naszego kochanego Dreamcasta. O ile, że ja zdobędę w ogóle Dreamcasta.
O Boże.
Więc trochę poczekacie.
Tej gry jeszcze chyba nikt nie wygrał.
Nie, wygrali już parę razy. Donkey Kong jest w niej pionierem. Wygrał chyba 2 razy.
<laughs> Aha. A propos serii, które ja będę nagrywał, będzie to w informacyjnych, które zrobię z Czakarą.
Tak. Ja zrobię Camtasią, o ile, że jeszcze ją będę miał.
Ja zrobię wszystko inne. Znaczy on w sumie tylko to poskleja i zrobi te itp. itd. A ja szczerze mówiąc to powiem, jak co ma być, kiedy co ma być i tym podobne.
A tak przy okazji. Będzie teraz antyreklama. Chciałbym się spytać kogoś, czy ktoś ma za darmo Camtasię gdzieś.
Oj, biedny, biedny ty.
No co? Kosztuje chyba z tysiak.
Gdzie pojebało?
Poważnie mówię. Jak normalna kopia kosztuje 200 funtów. Mówię poważnie.
Czemu to takie drogie?
Nie wiem. Już bym wolał z Sony Pro Vegas robić, ale to jest trochę skomplikowane.
Bu! Musicie składać bu. Górę, na górę idź. Stąd.
No kurwa, ja chcę... No skąd żeś ty pierdolony? Kurwa. No ja chcę...
No drugi przycisk. O.
Przypomniało mi się.
Wiesz, że już tego nie wygrasz.
Wiem.
You just need to leave.
I believe I can fly.
Co zrobił? Fucking Mario.
Nie, ale serio. Jak ktoś ma Camtasię za darmo, to chętnie kupię, albo zdobędę, albo poproszę o linka. Cokolwiek. Ale nie korzystam z Keygenów, jakby co. Keygeny są gówniane. Bo jeszcze wirusa będę miał czy coś.
Dueling Glove.
To sobie wezmę, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Można sobie komuś ukraść pieniądze. Jakby tak powiedzieć.
To dawaj takie coś na Mariana użyjesz.
Tak, ale nie znam gry, jaka jest. Więc to trochę strzał w ciemno. Bo...
To jest ta, że robisz duela z kimś, tak?
Tak, ale zawsze na inną planszę jest inna gra.
Wiem właśnie.
O! Daję gwiazdę!
Teraz Peach kradnie.
Czy naprawdę on kradnie pieniądze Peach?
Czyli swojej dziewczyny. Taka chamstwo.
To jest jego dziewczyna. Ile żeś jej ukradł? Dużo. Wow. Cygańska łapka się znalazła.
Wiesz co? A sądzę się zapewne tym teraz, że on zdobędzie gwiazdkę za końce. Przecież widzisz, ile ich ma.
No chyba, że uda ci się coś zrobić z tym. 6, 6, 25, 79. Ja pierdzielę.
Chcę spróbować.
Zdobądź 5 gwiazdek, to wygrasz.
O, nowa gra. O Jezu.
Bumper ball. Ej, to ma być bumper cars, a nie bumper balls. Ale zrzuć kogoś z przepaści. Albo krawędzi. Marian, o. Solo, małpa kontra małpa. Przepraszam.
Dziękujemy ci, Bandicamie, za zjebanie mi życia.
To. Jej, będziesz mógł Dueling Glove'em ukraść Marianowi 35 zł.
Miejmy nadzieję, że ja przez to nie stracę kasy. Już mi szczęście.
Item.
Chwila.
Let's duel begin.
Dobry?
To jest gupa. Pick your enemy. Marian. Max 35 zł.
To będzie boskie.
Czekaj.
Chwila.
Naciskaj A i B.
O kurde.
Alternatywnie, żeby psychiczna moc. No.
Dobra.
Kojarzysz? To jest chyba A, B, A, B, takie coś musisz klikać. No to B, A, B, B. Let's there.
Błagam. Powiedzcie, że ja wygrałem to.
Niech się relikty Tak, wygra!
Jest!
DK is a victory! 70 monet!
Tak się kurwa kradnie kasę Marianowi.
Ale to był pomysł. Z Dueling Glove'em. Ty złodzieju!
Ale Marianowi ukradłem, to w sumie nic takiego.
No co? To ja się teraz pytam. Ktoś wreszcie pójdzie po... A, oni idą po tą gwiazdkę. Aha.
A ja się dziwię, dlaczego nikt nie kupuje Skeleton Key'a.
Wrócił do początku. One, two. Już myślałem, że gwiazdkę dostał.
20 coinusów.
Czyli wracamy do samego początku. Będzie trzeba mu zaraz zajebać.
Zdobądź znowu Dueling Glove'a.
To w sumie będę miał... Dipsia, Dipsia! Łe, to nie, to najgorsza gra jest.
Która? O Boże.
Dobra, teraz chwila ciszy.
To wiesz co? Musisz tak jak się modliłeś, musisz tak szybko nawalać.
Chwila ciszy.
Tak jak się modliłeś, tak nawalasz.
Lubię tą muzyczkę.
To nie to tutaj co ty jesteś Mozart, że muzyki słuchasz, to masz tu grać.
Dobra, napierdalamy.
No Boże. Dajesz, dajesz, dajesz.
Kurwa, źle zacząłem, what the... No chyba ze jajca robicie.
Spokojnie, przylecisz.
Kurwa, jakie jajca? Raz dobrze mi poszło, teraz w ogóle nie chce iść.
Ale chociaż wystartowałeś.
A to racja.
Teraz ląduje Marian albo Peach.
Luigi.
<laughs> Luigi padł. Ja mówiłem Peach. I teraz Marian, bo Luigi wygra.
Luigi
Wiedziałem. To Luigi ma krzepę w łapach.
pokonał rekord. New record!
New record! Luigi what?
I dostajesz 20 końców za pobicie rekordu. To byłoby w chuj niesprawiedliwe.
Jeden coin.
Chyba 10.
Ale został mu jeden coin do kupienia gwiazdki, bo wciąż go nie stać.
Zajebili mi, zajebali.
O Boże. Jaki ojciec, taki syn.
Walić to ja zaraz idę do Skeleton Kija, bo ja nigdy nie dojdę przez tę stronę. O. Nowa gierka.
To jest losowanie.
Losowanie lotto.
Losowanie letto.
I oczywiście Bowser.
Co on dostał?
Skeleton Kija.
Czy to było chamskie?
Tak bardzo mu się chcę teraz mu to zajebać.
Pamiętacie? Wielkie zwycięstwo.
Pamiętacie moje historyczne zwycięstwo z Blurzą?
Nie kurwa, nie pamiętamy.
Mają amnezję, więc nie pamiętają. You found item box.
You find two stars!
You found Deep Sea Platform Peril.
Dobra. No to ruszamy kolejny temat, czy kończymy... O Boże. To czy kończymy ten?
Znaczy, na tym temacie to już my się skończyliśmy, bo nie... Co jeszcze możesz powiedzieć?
Mogę jeszcze powiedzieć, że próbuję zrobić te Binding of Isaac coś w stylu... Nie umiem w to grać. Że zrobię coś w stylu, że połączę oba ekrany z Blurzą, ale tego nie jestem pewien, więc może się skończyć na tym, że będziemy to dawać osobno, chwilowo, dopóki nie ogarnę nagrywarki. I chyba tyle. A, jeszcze miałeś zrobić Hotline Miami.
Aha. No tak, to będzie w informacyjnych.
Wiem, ale informacje trzeba wyprzedzać.
Nie?
Ja lubię. Dobra, mów.
Ja o tym wiemy.
Mów!
Jest taka sytuacja, że nas jest dwóch i to jest według mnie ciut mała cyfra, więc można by skitrać kogoś trzeciego i mamy już tą trzecią osobę. O niej nie mówimy. Pewnie jak nas obejrzy ta osoba, to pewnie nam pierdoli od razu, jak to usłyszy. Ale jest wiadomo już, że możliwe za długi czas będzie nas trzech i będzie śmieszniej i ciekawiej.
Tak.
I 14 razy głupiej.
No to raz.
DK.
I jeszcze może spróbujemy zrobić coś w stylu kucyków? Może?
Czego?
No wiesz. Kucykolandii. Coś w tym stylu. Akurat chyba znajdę w zbiorach mojej siostry grę Świat Kucyków.
Ja pier...
Tak, jest jebany.
<laughs>
Trollol.
T, T, T,
Trollololol.
T, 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 T.
Trollol.
Trololol.
Uwaga, co chcesz, co chcesz?
O! Chwila, które to już zawody?
Drugie w tej grze.
Nie. Już było to.
A, te! Boże!
Czekaj, to chyba piąte.
No.
Dobra.
Pamiętaj, bierzesz ducha i umiesz nim grać, bo wiesz, co musisz nawalać, nie?
Nie, po prostu on sam leci.
Sam leci?
Tak. Dobra. Witamy na piątych zawodach różnych rzeczy.
Kogo? Duch.
Wybierzmy tego kamulca.
Czemu? Kamulec zawsze przegrywa.
Halo, to jest losówka, może wygra teraz. I zaczynamy! Go!
Ty tu nic nie klikasz, mam rozumieć.
Nic nie klikam, po prostu patrzę. I przy okazji powiedz mi, jakiego koloru są oczy Mariana?
Aktualnie?
No.
Ło!
Powiedz mi, jakiego koloru są?
Aktualnie są... Niebieskie są.
Mariana, nie Luigiego.
No to... Nie wiem, tutaj widać, jakby były czarne.
Nie, one są skórzane.
Nie rozumiem.
One są jakby zrobione ze skóry. Mówię to śmiertelnie poważnie.
O bo... 56 monet do ciebie.
Jestem boski! I bogaty. A nie mam na co wydać.
Zabrali ci 20. Dostałeś 50. Ileś. Masz 130. Tralla. Tralla.
Trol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 u.